Witam w ten piękny zimowy dzień z Warszawy Zachodniej. Intercity Sun z Przemyśla do Warszawy Wschodniej EP07387. Pociąg przyjechał na czas, co w dniu dzisiejszym jest osiągnięciem. Mamy zamieć, sypie śnieg. Pięknie wygląda ta siódemka. W zasadzie w ostatniej chwili zdążyłem. Zakładałem, że jednak kilka minut się spóźni San, a jednak nie. Wow, widzicie to? Pięknie. EN 97010, Warszawska Kolej Dojazdowa. Pociąg, o ładnie, do Podkowy Leśnej Głównej. SKM Warszawa. Zobaczmy, to pociąg na linii S1 do Otwocka i mamy 19 WE 003. EN 57 AKM, kończący bieg skład z Siedlec. A 19 WE rusza. Semafor pokazuje jazdę manewrową.
Proszę pana, planowy przyjazd pociągu
AKM-ka zjeżdża na tory postojowe.
Manewrowy.
O, pięknie. To jest RP1. W związku z tym, co się dzieje tam na przodzie. Tam są panowie, którzy wykonują różne prace. Ale to ładnie wygląda. Tyle śniegu.
I tu się kończy podziwianie pięknych widoków przez osoby, które pracują. O, ale przysypany ładnie. Zameldował się Impuls 2 na linii S2 31WE 002.
Na tor 22 przy peronie drugim.
Impuls 2. A tu jakieś takie przenośne rusztowanie jest po lewej stronie. Coś tutaj będą panowie pewnie instalować albo demontować. Zobaczymy.
Pociąg osobowy do stacji Pilawa.
Sypie taki śnieg, jest troszkę lodu, więc wszystkie rozjazdy trzeba oczyścić, inaczej pociągi będą stać i się spóźniać, więc musimy być troszkę wyrozumiali w te dni. Tutaj podstawia się skład do Pilawy, a ten śnieg dzisiaj zaczął padać najpierw taki malutki, teraz coraz grubszy. Intercity Kormoran. Wjazd na tor przy peronie 7. Śródmieścia Warszawy dzisiaj nie widać. Sypie konkretnie. Tutaj pozostałości po peronie trzecim możecie zobaczyć. Panowie ostro dzisiaj pracują w tych trudnych warunkach. A może nie. Odjeżdża WKD.
Pociąg SKM S1.
A zbliża się pociąg osobowy Kolei Mazowieckich ze Skierniewic do Mińska Mazowieckiego.
Pociąg osobowy ze stacji
Flirt ER 160, dwie jednostki.
Grodzisk jedzie na tor 20 przy peronie drugim. Pociąg Intercity Kormoran ze stacji Olsztyn Główny do stacji Bielsko-Biała Główna przez stację Żyrardów, Skierniewice, Częstochowa, Sosnowiec Główny, Katowice jedzie na tor trzeci przy peronie siódmym.
Zbliża się Flirt. On tu chyba skończy bieg. Tak. A obok jest Impuls SKM. A Flirt przyjechał z Otwocka. I ruszył Kormoran. Stare perony. A tutaj stary peron, który jest jeszcze użytkowany i linia S2 SKM się zameldowała. Poza peronami troszkę prac też jest wykonywanych, albo wiele, a nie troszkę. Wszystkie elementy są pakowane i wywożone.